Tak jak nie ciężko tutaj zauważyć, gra zaczęła się dla nas niesamowicie pięknym strzałem w momencie używania Common Station. Tutaj właśnie, jak widzicie na środku ekranu, has been activated. E, ziomuś został zastrzelony przeze mnie na fajnym, e, cichym tutaj takim, e, no, podkradaniu się. Jeszcze mm, dopiero jak go zauważyłem, e, zacząłem nagrywać. No i wcześniej polutowałem to wszystko, co tutaj widzicie, te domki. No i tak sobie pomyślałem, nie będę tego Common Station używał. Na razie idę sobie mm, dalej po prostu. No i zauważyłem go, jak on do tego Common Station podszedł, także jakbym go użył, no to wtedy ziomuś by wiedział, że tutaj jestem. A jak nie używacie tych Common Station, no to pamiętajcie, że to wpływa dobrze na was, ponieważ no ziomki będą chciały tego użyć, a wy możecie na to kampić. Pamiętajcie o tym, to jest bardzo ważne w tej grze. Yy, bardzo, ale to bardzo może no po prostu pomóc, nie? Żeby się nie zdradzić. Jeżeli użyjesz, ktoś jest blisko ciebie, to może się ciebie spodziewać w pobliżu, no ale to jest oczywiście normalne. Lecimy sobie yy, w głąb lądu, on ma bardzo fajną skórkę. Oczywiście mam na myśli ten karabin, który mam aktualnie na plecach, który podniosłem z, z, ze swojego przeciwnika. No nic, będziemy delikatnie tutaj patrolować, będziemy delikatnie się czaić, pójdziemy tam, gdzie zaznaczyłem. Mamy przy sobie już dość sporo rzeczy, no bo tak jak mówiłem wcześniej, ja lutowałem też, tam widziałem przed chwilą zdjęcie, mniej więcej wiem, gdzie to jest, przy torach nie będzie tego ciężko znaleźć, aczkolwiek wątpię, żebym gdzieś uderzał w te rejony. Yy, bardziej w tej grze chciałbym tak yy, przyczaić się, mocno, mocno tak przyczaić się. Także na razie odpuszczę sobie szukanie tego skarbu i no, muszę podjąć decyzję, w którym kierunku będę chciał tak naprawdę iść, bo to jest najważniejsze, w którą stronę bym chciał przykampić. Aktualnie powiem wam szczerze, że jeżeli chodzi o grę, to skupiam się tylko i wyłącznie na tym, żeby jak gram, to farmić chemiksy. Tutaj coś słyszałem, nie wiem, czy to był, kurde, gracz, czy... Dam sobie głośniej słuchawki trochę. Czasami są tak, tak dźwięki, czasami są tak różne, tak dziwne, że mm, ciężko odróżnić, czy to gracz, czy to jakiś taki leśny dźwięk, ale no moim zdaniem nie jest to takie, nie jest to aż tak, ta, no nie fajne, moim, moim zdaniem to jest fajne, że nie wiadomo tak do końca, co możecie czekać. O, słyszeliście?
Dokładnie o to mi chodzi. Jakby tak śnieg niby spadł z, z drzewa, ale jednak nie. I to nie wiesz, kurczę, nigdy, czy ktoś obok ciebie jest, czy leży, nie rusza się, nie oddycha, czy, czy jednak nikogo obok ciebie nie ma. Zawsze to jest jedną wielką zagadką. Ja dobrze, że mam gadane dzisiaj, bo no nie chcę, żebyście tutaj, yy, że tak powiem, podczas tego, jak ja nasłuchuję, no nudzili się, tak? Dalej decyzja jest podejmowana. No właśnie tak jak mówiłem, tutaj niedaleko jest ten obóz, także no ja nie wiem, no chciałem tam iść, ale teraz się cykam trochę i to też w sumie ma sens, że ktoś tutaj mógł być obok mnie, mimo tego, że to tak wygląda, że jest po środku niczego, a jednak jest tutaj jakiś ziomuś i no może sprawić realne zagrożenie, jeżeli tutaj się gdzieś czołga i no próbuje mnie podjechać. Ja się boję na razie wstać, ale, ale możemy się przeczołgać. Możemy się trochę przeczołgać, bo to zawsze tak jest, że zaczynam się czołgać i później dostaję szybkiego tapa. Znaczy wstaję, dostaję, biegnę chwilę, dostaję szybkiego tapa, bo ktoś jednak był i, i to jednak trzeba uważać. No jest jakaś ta, jest tutaj ta szopka. No i znowu jakby teraz w szopce jakby coś się ruszało, tak mnie wystraszyło, kurde. I drzwi są też chyba otwarte. Ojej, przepraszam. Ziewa mi się. Drzwi jakby były otwarte. No i nie wiem. W tle jeszcze jakieś wilki wyją. No, otwarte, otwarte. Non stop. No i widzisz, i nigdy nie wiesz. O, o! Ktoś na głośno otwiera. O, słyszysz? Biegnie, biegnie ziomuś, nie mówiłem? I tam gościu był i zobaczcie, jak go teraz pięknie wyjebie. On nie wie, że jestem, obejdę go, cyk. I pach, plecki. Tak zwane ruchando. Proste. Więc jednak miałem świetnego nosa, że jednak ktoś tutaj jest i ktoś się na nas czai. Koncertowo tutaj zrobiony, nie miał zielonego pojęcia, że my tutaj jesteśmy. No dobra, no to jeżeli nikogo tutaj już tak powiedzmy mniej więcej nie ma, to możemy się trochę wyluzować. Co tam mam w plecaku? Dość dużo rzeczy, ciekawie. Podoba mi się to.
The plane is near.
O, airdrop.
Get ready for the airdrop.
Airdropik? O, całkiem bliski od nas airdrop jest. Fajniutko, ciekawe. Kurde, no aż... Aż szkoda by było się teraz nie przykampić na niego, kurde, bo patrzcie. Oni tam na głośno otwierali z tamtej strony mapy coś. Także jeżeli będą biegli z tamtej strony mapy, no to będą nabiegać na mnie jakby. Będą nabiegać na mnie. Z jeszcze to jest kwestia tego jeszcze, gdzie spadnie ten airdrop dokładnie.
Bo jak na południowy wschód to lipa, ale jak gdzieś tak na południowy zachód, chodzi mi o południowy zachód tego zamarzniętego jeziora. Ja się nie wiem, jakoś się ustawię pod tego dropa, no bo on tam spada. I moim zdaniem, no kampa jest solidna, nie? Kampa jest mega solidna. Tro, nie no, widać mnie, jakby ktoś tak... Ktoś by miał sokole oko, to mnie widać, albo ja nie wiem, jakby się skradał po tego dropa, ale wydaje mi się, że mamy na niego tak wielki ogląd, że tutaj no jest trochę daleko. O, strzały z prawej strony, czyli jednak ktoś, ktoś może jednak z prawej do niego tam zaraz lecieć do tego dropa. To ja sobie tutaj poczekam cierpliwie i zobaczymy, czy uchwycimy jeszcze jednego killa w tym rozdaniu. Byłoby to bardzo ciekawe. No i oczywiście tutaj też snajperska broń, to jest fajne. Jest troszeczkę daleko do tego dropa, nie powiem. No, trochę tak się przykitrał jakby. To by było lepiej, ale czy ja będę widział coś z lunety? Nie, nie widzę nic z lunety. No i właśnie teraz świecę też, to jest właśnie takie głupie poprawianie. To musicie mieć zawsze wyczute, żebyście pięć razy nie świecili, bo jakby z drugiej strony teraz ktoś był, to też kampi na tego dropa, to już mu trzy razy zaświeciłem lunetą, on teraz odpala szybko swoją, celuje w to miejsce, gdzie się świeciło, bierze lunetę, ja nie zdążę zareagować, pyk, pyk, głowa i leżę, nie? Musicie o tym bardzo, bardzo pamiętać właśnie, bo lunety się świecą. No i nie można, nie można przez nie celować. Można się naprawdę zdziwić. Leżymy i czekamy, tylko szum wiatru jak na razie i jakiś spadający z drzew śnieg. Co się tutaj będzie działo? Czy ktoś tutaj przybiegnie? Ja mam jedynkę, to mnie cieszy. W ekwipunku. Jedna jedynka zawsze się przyda, bo miałem niedawno taką akcję, którą też nagrałem i też tu, którą wrzucę. Yy, tak mi się przynajmniej wydaje, że nagrałem. Nie jestem do końca pewny, ale poszukam. No, brakowało tam naprawdę sekund, nie? Jakbym miał jedną jedyne, to taka by była nieziemska akcja, że to by było aż śmieszne. Ci, coś zamilkłem teraz, tak się ogólnie zamyśliłem. No, patrzę teraz centralnie i... I kurde, no nie chcę, żeby tutaj jeszcze, kurczę, z pięć minut tylko było moje leżakowanie na filmie. No ale jak ktoś przyjdzie i go ustrzela, to też by było fajnie.
O, radiacja. Jeden z kluczowych momentów. To nam trochę przyspieszy rozgrywkę, w takim sensie, że no jeżeli ktoś będzie już miał iść po tego dropa, to po tym dzwonku prawdopodobnie będzie już tak zaświeci mu się lampka, że uu, kończy się runda, muszę lecieć po dropa, zaraz tutaj przyjdę i oberwę w łeb od Dawidzia. Aczkolwiek jeszcze nic nie jest przesądzone. Zobaczymy, może ktoś się skusi, mam no taką nadzieję. Bo byłaby lipa, <laughs> jakby się nikt nie skusił. Aczkolwiek no taki jest vigor, gra kampera, tak? Gra kampera. Tutaj nic, nic dodać, nic ująć. Ewentualnie będę przez następne jeszcze pięć minut pierdolił o niczym i podtrzymywał y, tutaj atmosferę. <laughs> A, aż się boję. Faktycznie pięć minut, dość dużo czasu jeszcze przed nami. No bo gdzieś tak, gdzieś tak mniej więcej tyle będzie, będzie to trwało, ta cała radiacja spłynie przez całą mapę. Zanim trochę życia zacznie zjadać, to, to też trwa. Tam jakiś, jakiś czas, wiadomka. Znowu poprawię swoją pozycję. Tym razem już tak, tak już techniczno, czysto, czysto yy, kończąco. Czy ktoś do mnie przyjdzie, czy coś się tutaj wydarzy. cztery K odcinek będzie, dlatego właśnie też yy, cieszę się i dodam sobie cztery K Vigorka znowu. Fajnie, fajnie. Już był kiedyś cztery K, ale bez komentarza. No i on tak przyszedł bez echa. Wiadomo, jak to jest, jak się nic nie dzieje. No i jest radiacja i teraz jestem ciekawy, czy coś tutaj konsumować, czy ktoś tutaj, kurczę, czeka na tego dropa. No, niech będzie, skonsumuję, ale jeszcze nie teraz. Skonsumuję, ale jeszcze nie teraz. I będziemy no dalej czekać, patrzeć, czy, czy ktoś jednak przyjdzie. W sumie teraz są dwie możliwości. Albo biegniesz po tego dropa i go bierzesz, albo czekasz, aż ktoś go jeszcze weźmie, nie? No i to wiadomo, że to jest ryzyko, nie? Bo też ktoś może kampić, nie? Ja ogólnie jak kampię już tak długo dość, to nie biegnę, nie? Tylko go zostawiam, żeby zgnił, kampię do ostatniej tak chwilki i wtedy jest I wtedy jest wszystko miodzio. No, ale nie wiem, chyba będę się... Nie wiem, jeszcze trochę poceluję, popatrzę, ale... Ale chyba się będę stąd zaraz zawijał, bo to nie ma najmniejszego sensu. Nawet nie wiem, jak podpiszę ten odcinek, bo w sumie był na początku bardzo fajny kill, później znowu był fajny kill, taki dość wigorowy. Taki naprawdę bardzo fajny, wyczuty, bo to podejrzewam, że to był ten sam ziomuś, co go zabiliśmy w plecy, tam wykiwaliśmy go przy tej yy, sosence, czy tam choince, nie wiem, czy tam świerku, to raczej przy świerku. Chociaż też naprawdę, tak naprawdę nie wiem, ten, no ale do meritum fajny kill, a później długo nic, nie? No ale zawijamy się. Yy, jest tutaj taki delikatny, <laughs> delikatny, yy, nie wiem, nie poradnik, tylko taki delikatny gameplay w cztery K w Vigorek. I zobaczymy, jak to wyjdzie, czy to obejrzycie. Ja się cieszę, pozdrawiam wszystkich, tylko jeszcze pokażę wam punkty, no i kończymy. <laughs> Bardzo pozdrawiam, dzięki, zostaw suba i no, życzę wszystkiego dobrego. Zapraszam do klubu. Trzymajcie się.